Będziemy mieli przyjemność posłuchać wykonawców z przedszkoli numer 18, 17, z ósemki, z piętnastki, z piątki, z siódemki, z jedynki. Ostrołęckie Centrum Kultury ufundowało drobne upominki.
Dla Malwinki, dla Doro. Świetnie!
Kolorowe i pachnące, malowane słońcem. I stokroki, dla Malwinki, dla Doroty, kolorowe i pachnące, malowane słońcem.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I uwaga, wszyscy uczestnicy dostają nagrody, wszyscy uczestnicy dostają baloniki. Dziękuję. Kto widział kotka? Starszaki nie wiedzą, co to jest kotek? No niemożliwe. Zobacz, młodsze dzieci wiedzą, maluchy. Wiecie, jak wygląda kotek? To uwaga, uwaga, będziemy razem robić kotka. Uwaga, zapraszam tutaj do mnie starszaki i maluchy i będziemy produkować kotka. Tak wygląda główka kotka. Zobaczcie, tak będzie wyglądała główka. Idziemy dalej. Tak wyglądają nóżki. Pomagamy maluchom, pomagamy. Wychowawcy pomagają. I balbinki też pomagają robić kotka. Zobaczcie, kochani, wyszedł kotek i jeszcze ma ogonek. Pomagamy maluchom. Pomóżcie maluchom zrobić kotka, proszę. Tak wygląda kotek, to dla ciebie. Maluchy, robimy sobie
Kocha swoją mamę, trzymaj mamo zawsze sztamę. Wiem, że ona rację ma, chociaż nieraz klapsa da. Nie obrażaj się na mamę, bo dasz wtedy wielką plamę. Przyznaj się, gdy zrobisz źle i pamiętaj, że to fe.